Witam was widzowie w kolejnym vlogu. Jak widzicie, mam zaczepiony agregat do Areski. Pojedziemy trochę, porobimy tutaj pod kukurydzę. Wcześniej jeszcze pod kukurydzę, ale jedziemy to zruszyć, ponieważ no jest dużo darni, zaczyna trawa wschodzić, chwasty. Takie mechaniczne usuwanie tego wszystkiego, żeby to nie rosło po prostu. Zruszyć, nie za głęboko, tam troszeczkę tylko. Co o agregacie? Zostały wyrzucone siłowniki na razie i składa się mechanicznie. Widzicie, tutaj podpory są. Zrobiłem takie podpory na razie. Składało się lekko, dopóki nie przerzuciłem kółek tu na końcu, na koniec. No jak już przerzuciłem kółka, no to jest trochę większy opór, żeby to złożyć. No jak nie było kółek, to pyk jedną ręką można było to złożyć sobie. A teraz z kółkiem no jest trochę ciężej. Z czasem no przerobię to już na hydrauliczne składanie. Myślałem, jak to zrobić i jeden z widzów przerobił właśnie taki kultywator, tak jak ja, i zrobił to na siłowniku jednym, tam z przodu widziałem. Podesłał mi parę zdjęć i pewnie zrobię tak samo. Kurczę, wieje strasznie, nie chcę tutaj się kręcić za bardzo, wychodzić za wiatę, bo wieje tak od tej strony, tu zabudowane, to nie ten, w kamerę nie huczy. Co zauważyłem, trochę przygięło te sworznie, jak robiłem, tylko robiłem naprawdę głęboko, bo to aż tutaj na 3/4 zęba, gdzieś tak dotąd szło. Jeszcze mokro było, to on się topił, jak koła siadały, to jeszcze głębiej szło. No ale co, no z czasem pewnie trzeba będzie przerobić. Tutaj dospawam drugi profil albo jakiś płaskownik i będzie zaczepiany między płaskownikiem a tą belką. Takie korytko po prostu się zrobi i na sworzeń, tak jak mam w kultywatorze czy w bronach. Możecie w bronach zobaczyć z vlogu z bronowania ostatniego. Dobra, jedziemy na pole, rozkładamy to. Daleko na pole nie było i właśnie mówiłem o tym. Zaczyna rosnąć, wychodzi trawa z korzeni. No i trzeba to po prostu porozbijać, powywalać, niech to sobie schnie. Nie będzie problemu później z uprawieniem, no bo jeszcze do uprawy pod kukurydzę to mamy końcówkę marca, 29 dzisiaj. A to zabiorę do ciągnika. 29. Kurde, wieje, czapkę mi zwiewa. To jeszcze z miesiąc do uprawy pod kukurydzę. Nie chodziłem, nie sprawdzałem, czy mamy drutowca. Będziemy pryskać całe pole dursbanem prawdopodobnie. Coś mi tu... A, do przodu. Co za wiatr.
Pryskanie dursbanem albo jakimś zastępczym, nie wiem. Zobaczymy jeszcze. Ustawić sobie. Właśnie najgorzej ten pierwszy raz maszynę ustawić, później już będzie szło. Lecimy po bruździe teraz. Fotel będzie doskwierał uszom. No ale niestety. Ci, co oglądają, to wiedzą, co jest na rzeczy. Tutaj w tym miejscu to teraz się zawracamy, tu widać niezaorane. W Mirasie wystrzeliło mi koło. Opona się skończyła. Już mamy trochę zrobione, myślę, że gdzieś około hektara. Robię gdzieś na około 10 cm, tak sobie ustawiłem. Tak ten agregat robi, możecie sobie zobaczyć. Trochę wydeptałem już tutaj. Skrzydła są bez zabezpieczeń, nie jest to na sztywno. No ponieważ u mnie jest teren pagórkowaty, gdzieś wjeżdżamy na skosy, no to kółko kopiuje teren skrzydła, tak? A środek mam ustawiony na EHR-ze. Jeśli byłoby to na sztywno, no to tutaj by podeszło do góry, a środek by nic nie brał, by szło to w powietrzu. Także u mnie zostaje to tak, nie wywala tego do góry, absolutnie. Tu widzę, że muszę trochę podokręcać te śruby, bo próbuję się obkręcić, a myślę, że to zrobię. A to na wszystkich tak jest, jak widzę. Na każdym tym. No ale tak to jest z tym kultywatorem, że jak go się robi, się zakłada zęby, to trzeba trochę porobić, one się ułożą, później dokręcić, później jeszcze raz dokręcić, aż to stanie na swoim miejscu. I co, ja jadę dalej.
Testujemy maszynu. Jak widzicie, agregat nie jest jeszcze pomalowany, bo no przechodzi testy, tak? Co z tego, że ja go pomaluję, może coś nie wytrzyma, może coś będzie trzeba dopracować i później spawać tą farbę. A tak, jeśli on przechodzi mi tą wiosnę, te uprawy, będę wiedział, że to jest dobrze, już sobie zrobię te składanie hydrauliczne, jak już skończę i wtedy będzie malowany. Na razie to taki prototyp. No ale paru ludzi już widziałem zrobiło sobie taki agregat po moim filmie, co z budowy tego właśnie agregatu. To będzie taki krótki vlog. Nie będę tam, nie wiem, się rozgadywał. O właśnie tak jak tutaj mamy. Tutaj jest skład, jest taka góreczka i widzę, że skrzydło się podnosi do góry na kółku, a tak jakby było na sztywno, to by środek nic nie brał, by szedł w powietrzu. Na tą głębokość, co teraz robimy. I tak on tam za głęboko nie idzie. Na razie jest ok. Lawetka stoi naprzeciwko nas. Jakiś czas stała taka samotna, jakby na pokaz była. A po prostu no nie było na nią miejsca. Tutaj zostawiłem taki kwadracik sobie, jak już będziemy belę robić. Się zapycha. Akurat po składzie teraz jedziemy. To może trochę porozwala to. No i trochę głębiej to idzie. Teraz już obok druga laweta stoi, beczkowóz.
Widzę, tata tam Perkinsa katuje. A propos tego malowania jeszcze, tak jak mówiłem wcześniej, będę chciał te zawieszenie z przodu przerobić na hakach. Także jeszcze trochę roboty będzie przy tym agregacie, no ale potrzebna taka rzecz, kultywator, bardzo dobra sprawa, jak gdzieś niedoorane jest, tak jak w tamtym roku było sucho. Tutaj była łąka całe życie, odkąd, nie no całe życie nie, bo tu kiedyś zboże, jeszcze pamiętam, taki gówniak mały byłem, w tym zbożu tam się latało. No to jeśli się nie doorało, gdzieś jest płytko, czy coś tak jak tam mamy górkę gliniastą, tam taka skorupa była, to sobie kultywator głębiej puszczę, on prawie jak gruber mi zrobi. Tutaj może się zaczynać mokre, tutaj ten dołeczek taki, nie wiem czy tu czarne się odbija. Tutaj zawsze woda stoi, wiosna się stoi, jest tak mokrawo. Taka kurzawka jest, ziemia, gąbka. Bierze wilgoć, ale coś oddawać za bardzo nie chce. I tak zawsze tam później się robi sucho. Nie pamiętam ile ten agregat, znaczy agregat, kultywator ma dokładnie, gdzieś około 5 metrów chyba. Z tego co mi 4,80 czy 5, jakoś tak. No bo ma 2,10 fabrycznie, po metrze jest dołożone i 26 cm dochodzi profil 8 na 8, a tam jest podwójnie, no to 16, 16 i 16, 32. Coś mi się pomieszało lekko.
I dobra, i to chyba na tyle w tym vlogu. Nie będę zamulał. Także ja tutaj kończę sobie pole robić. A my widzimy się w następnym vlogu. Oczywiście zapraszam na Facebooka, na fanpage GrBaryłki, na Instagrama GrBaryłki bez polskiego znaku. Tam będę wstawiał zdjęcia na bieżąco, co robimy. No wiadomo, tam się więcej pokazuje, już nie pierwszy raz to mówię, ale może ktoś jest nowy, to takie małe info. I to wszystko. Także do zobaczenia w następnym. Na razie, cześć!